Siema ziomeczki, ja jestem Jacob, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj po raz kolejny Brawl Stars seria pierwsza, lecimy! Okej, jesteśmy już w grze i ten odcinek nagrywam tak totalnie z dupy, ponieważ właśnie sobie weszłem i otworzyłem jedną skrzynkę, bo przyjąłem taką taktykę, że zbieram dwadzieścia Brawl Boxów, no i tam Big Boxy to ile tam się zbierze. I wam tłumaczę dlaczego, ponieważ chciałem właśnie wbić Shelly na dziewiąty, dziewiąty poziom mocy, żeby odblokować do niej Star Powery. No i wczoraj w sklepie zakupiłem punkty do Shelly i już brakowało mi ich naprawdę niedużo. No i tak sobie otwierałem tej po jednej skrzynce tego Brawl Boxa jednego, bo myślałem, że uda się trafić. I dzisiaj rano trafiłem punkty do Shelly i już brakowało mi chyba tylko pięciu. I właśnie teraz trafiłem punkty do Shelly, tego akurat nie nagrałem. No i zobaczcie, możemy ulepszyć Shelly na dziewiątą moc. I dzisiaj w odcinku będziemy polowali na Star Powery. Miejmy nadzieję, że się uda, a więc ja już nie przedłużam. tysiąc dwieście pięćdziesiąt yy, monet, żeby ją ulepszyć. Ja mam tysiąc sześćset pięć, także trzy, dwa, jeden i mamy to. Shelly na dziewiątym poziomie mocy. No i mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj trafić jakiś Star Power. Ja bym najbardziej chciał ten plaster, bo on jest taki, no fajny, naprawdę super ten Star Power. Ale z szoku bitewnego też bym, nie pogardziłbym tym Star Powerem, bo zawsze to jednak jest ten Star Power. Także no, chciałbym mieć trzy big boxy, także zagramy sobie oblężenie. No i to jest najgorsze, że tylko stąd mogę zdobyć ten y, jeden żeton, że tak to nazwę, do big boxa, a nie lubię grać oblężenia. No ale spróbujmy. Raz spróbujemy, jak nam się nie uda, to po prostu otworzymy to, co mamy. Miałam nadzieję, że jednak coś trafię, bo jak mam takie szczęście do postaci, to jednak fajnie by było mieć też szczęście do, do Star Powerów, co? Dobra, lecimy, lecimy. Może nam się uda tutaj coś ugrać. Czekajcie, ta śrubka była gdzieś tu. To ja ją wezmę i już uciekam, już uciekam. Fajnie by to było wygrać. Tam teraz jest Pam, to ja tam nie podejdę. I tu będzie kolejna śrubka. Dobra, to ja też ją wezmę. No i sobie, o, ucieknę. O, hej, tam będzie następna. No i teraz wezmą ją oni. I dobra, tam to powinien wziąć nasz Brock. Ale a, ostro go tam ciśnie Jessie. O kurczę, brak oblężenia, bo remis, dobra. No i o, no i tutaj, jak mogliście usłyszeć, nacisnąłem coś na klawiaturze, po czym powiedziałem oj i po prostu grałem dalej. Ale jak się potem okazało, To nie było takie przypadkowe naciśnięcie, znaczy to było przypadkowe naciśnięcie, tylko po prostu nadusiłem spację i się zatrzymało nagrywanie. Nagrywanie mojego głosu. Więc ja wam to teraz przyspieszę, tą całą rozgrywkę. No szkoda, bo naprawdę fajnie udało mi się to skomentować, tak mi się to podobało, no ale co z tego, jak to się w ogóle nie nagrało. Także ja wam to puszczę teraz w przyspieszeniu, a teraz jeszcze zanim wam to zrobię, to puszczam wam, jeżeli nie słyszeliście, odgłos tego, jak kliknąłem w klawiaturę. Dobra. No i o... No i o... Mordeczki, przepraszam was, zacząłem tutaj nagrywanie ekranu od nowa, ale nie wiem, co się stało, ale po prostu Audacity przestało nagrywać mój głos. No ja mam nadzieję, że uda mi się to jakoś, nie wiem, odzyskać, chociaż nawet nie wiem, co jest odzyskiwać, bo to się po prostu samo z siebie wyłączyło. I to chyba przez to, że ja w pewnym momencie uderzyłem w klawiaturę i od tamtego momentu po prostu przestało nagrywać. No więc nie chcę dogrywać głosu, bo w sumie nie chce mi się tego robić, że tam oszukuję was, że to już, że ja to na żywo nagrywałem. Także po prostu będzie bez tego. No i po prostu udało nam się wygrać to oblężenie, także mamy trzy big boxy, także dobra, bez przedłużania, Shelly czeka na te yy, star powery, także może się coś uda wydropić. dwadzieścia skrzynek przed nami, lecimy po kolei. Dobra, w tej nic nie będzie, o, chociaż tam podwajać żetonów, zawsze spoko. Dobra, lecimy z kolejną skrzynką, nic nie ma, o, pięć gemów, fajnie. Dobra, dobra, lecimy dalej. Śmiesznie będzie, jak jakąś legendę wydropię. No naprawdę by to było fajne, ale ja jednak liczę dzisiaj bardziej na Star Power niż na legendę, chociaż nią też bym nie pogardził. No ale dobra, lecimy, lecimy, otwierajcie się skrzynki. No i gdzie są te Star Powery do Shelly? Gdzie są te Star Powery? Ja ich w ogóle nie widzę. Gdzie one są? Niech się trafiają, kurczę. Nic nie ma, ciągle otwieramy te skrzynki, nic zupełnie nie ma. Fajnie by było, gdyby coś się jednak trafiło. O, będzie jakiś bonus. Znowu podwajać żetonów. O kurczę, fajnie.
No i nie ma nic. Dobra, czekajcie, mam tu dwadzieścia jeden, y, żetonów na wydarzenie. No za siedemnaście godzin wielka gra, no to się na pewno te token doublery przydadzą. Dobra, lecimy dalej. Tara, Brock, no i nic poza tym, kurczę. No szkoda, szkoda, że nic się na razie nie trafia. Dobra, mordeczki, jestem znowu, no i po raz kolejny wyrzuciło mi nagrywanie, nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Yy, ten odcinek będzie strasznie połatany, znaczy tam u was to będzie normalnie, tylko ja się trochę tam namontuję tego. No ale dobra, lecimy dalej, włączymy sobie znowu nie przeszkadzać. No i dobra, sześć skrzynek zwykłych, sześć brawl boxów i trzy big boxy, łącznie dziewięć skrzynek, także miejmy nadzieję, że coś tam się jeszcze uda trafić, dużo monet, punkty do Pam, do Poco, no ale oprócz tego Star Powera nie widać. Dobra, dwadzieścia dziewięć gemów już mamy. No i pięćdziesiąt końców Kruk i Bo, no kurczę. Chyba się nie uda trafić tego Star Powera do Shelly, chyba się nie uda dzisiaj. dwadzieścia skrzynek sobie nazbierałem, no i nic z tego, niestety. Nic z tego. Ostatni Brawl Box, no i nie ma nic, czyli w Big Boxie już nic nie trafimy, mamy trzy do otworzenia. No ale ja już z góry zakładam, że nic nie będzie, chociaż jak dużo monet, kurczę, fajnie. El Primo, Bull i Rosa i jeszcze będzie bonus jeden w postaci pięciu gemów. No i ostatnie dwie skrzynki. I ile będzie? pięćdziesiąt tym razem, czyli już tutaj niezbyt dużo. Oj, aż dwa bonusy. Jeden bilet na wydarzenie i kolejny token doubler. Oj, będzie się działo, oj, będzie się działo. No i ostatni, uwaga, ostatnia skrzynka. No i też nie będzie nic, chociaż znowu dużo monet. Także zadowolony jestem. Już teraz nie będę składał znowu skrzynek, dopóki nie wydropię jednego chociaż Star Powera do Shelly. I jaki będzie bonus? Kolejny token doubler. Jak ktoś policzył, ile już tych token doublerów jest, to niech napisze w komentarzu, to ja mu przypnę serduszko. Ja pierdzielę, ale tych token doublerów. Dobra, ten odcinek nie będzie długi, bo tylko chciałem to nagrać, bo myślałem, że uda nam się trafić yy, Star Powera do Shelly jakiegoś, no ale się nie udało. Ale w międzyczasie jeszcze zapraszam Was oczywiście do Jacop T M. Znowu odbudowujemy klan. O, fajnie, było pięćset pucharków, teraz jest czterysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. No tam było pięćset tysięcy, no szkoda, że tak spada. No ale ja i tak się cieszę, że jest tyle osób. W Jacop T M dwa też jest bardzo dużo osób. Także dziękuję Wam, że dołączacie. No i w tym odcinku to już by było w zasadzie na tyle. Przepraszam Was, że taki krótki, no ale jednak liczyłem, że jakiś Star Power się dropnie, no i po prostu trochę sobie pogramy i, i będzie coś do nagrania, no ale się przeliczyłem. Także dobra, dzięki, trzymajcie się, cześć!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.